Czasem mamy 18 minut do godziny 13.
Po hejnale. Europa Środka.
Antoni Trzmiel.
I Paweł Lekki, witamy Państwa w nowym magazynie.
Dlaczego Europa Środka? Dlatego, że jest inna niż ta na zachodzie i inna od tej na wschodzie kontynentu. Tu ceni się umiar.
Europa Środka rozciąga się od Polski poprzez Węgry aż po Chorwację. Co nas łączy, co dzieli, jakie mamy marzenia, no i pomysły na przyszłość. O tym wszystkim będziemy mówić w naszym copiątkowym magazynie.
Te ostatnie święta ze względu na pandemię na pewno w każdym domu były inne, ale taki ideowy obraz święta Bożego Narodzenia to duża rodzina przy choince.
Święta już de facto za nami, ale w tym roku będą następne.
I będą pewnie trochę różne niż te na Węgrzech, ale jednocześnie bardzo podobne. A teraz, proszę Państwa, naprawdę coś ciekawego. Przez lata spoczywała w wiedeńskim Arsenale.
Nie wiadomo w ogóle, kiedy ta zbroja wyjechała z Polski. Ona mogła być podarowana Habsburgom w XVI, w końcu i w XVII wieku. Żadnego śladu nie znamy, żeby pozwolił tą historię odtworzyć.
Zbroja króla Zygmunta II Augusta powraca do Polski.
Ale nasz magazyn rozpoczynamy od spotkania z gościem, panem profesorem Maciejem Szymanowskim, dyrektorem Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka.
Gościem, ale tak naprawdę współgospodarzem, bowiem magazyn Po Hejnale powstaje przy współpracy z Instytutem.
Dzień dobry, panie profesorze.
Kłaniam się nisko panom redaktorom i wszystkim słuchaczom Polskiego Radia.
Panie profesorze, Europa Środka różni się bardzo od reszty kontynentu dziś, w latach 20. XXI wieku?
Tak, myślę, że tak. Po pierwsze, to jest ten obszar Europy, gdzie dotarły dwa totalitaryzmy i tutejsze narody musiały po prostu przeżyć jakoś ten okres. Po drugie, tutejsze narody bardzo lubią być środkowoeuropejczykami. Mamy w Polsce środek, geograficzny środek Europy w Suchowoli, ale Czesi twierdzą, że w Pradze jest ten prawdziwy środek Europy, Słowacy, że w Kremnicy, Węgrzy, że w Tajo, Ukraińcy, że w Dilowe. W sumie mamy 13 środków Europy geograficznych w naszej części Europy. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, bardzo, bardzo ważny czynnik, że jednak z większym optymizmem patrzymy w przyszłość, z większym niż na przykład Francuzi, Włosi czy Hiszpanie.
I o tym optymizmie z panem profesorem już za chwilę porozmawiamy w naszym magazynie.
Po hejnale.
Europa Środka.
Stolicę Polski i Węgier dzieli ponad 850 kilometrów.
A łączy o wiele więcej niż tylko pociąg pomiędzy obydwoma stolicami.
Na przykład święta Bożego Narodzenia i niektóre tradycje świąteczne.
Chociaż czas świąt już mija tak powoli, to Klaudia Porębska szukała podobieństw i różnic w spędzaniu świąt w Polsce, no i na Węgrzech oczywiście.
Święta to czas, który spędzamy w rodzinnym gronie. Tak jest zarówno w Polsce, jak na Węgrzech, mówi Orszoja Zuzanna Kowacz, ambasador Węgier w Polsce.
Przede wszystkim święta Bożego Narodzenia obok Wielkanocy to największe święto, kiedy rodzina się spotyka. No oczywiście te ostatnie święta ze względu na pandemię na pewno w każdym domu były inne, ale taki ideowy obraz święta Bożego Narodzenia to duża rodzina przy choince.
Jednak można dostrzec też sporo różnic w tradycjach świątecznych obu krajów. Na przykład w Polsce rodziny wspólnie ubierają choinkę, nawet kilka dni przed świętami, a na Węgrzech w dniu świąt robią to tylko dorośli, wyjaśnia Gespar Keresztes, Węgier, który od 9 lat mieszka w Polsce.
Tutaj w Polsce zauważyliśmy, że niektórzy już tydzień wcześniej, czy tam kilka dni wcześniej ubierają choinkę. Na Węgrzech to jest wykluczone, tylko i wyłącznie 24 stawiają choinkę, nigdy wcześniej. Szczególnie tak, że dzieci nie brali udziału w ubieraniu choinki, tylko zobaczyli tam samo wieczorem.
Polskie dzieci wierzą, że podarunki przynosi święty Mikołaj. Jednak Gespar Keresztes wyjaśnia, kto robi to na Węgrzech.
Na Węgrzech święty Mikołaj przyjdzie tylko 6 grudnia. 24 grudnia w czasie świąt nie Mikołaj, tylko jubilat, czyli sam Jezusek przyniesie prezenty węgierskim dzieciom.
Anna Popek, dziennikarka i pasjonatka węgierskiej kultury, zwraca uwagę na piękny zwyczaj wspólnego kolędowania.
Węgrzy mają też piękne kolendy i jak byłam właśnie z wizytą u pani ambasador, to cała rodzina śpiewała wspólnie kolendy po węgiersku i widać było, że robią to zawsze i że jest to u nich w nawyku i w zwyczaju, że tak właśnie spędzają te wigilijne wieczory śpiewając, więc w tym też są bardzo podobni, ale kolendy są oczywiście węgierskie.
Wiele nas różni, ale najważniejsza tradycja jest taka sama w obu krajach. To świąteczny i spokojny czas spędzony w gronie najbliższych.
Pohejnale. Europa Środka.
Proszę Państwa, w programie pierwszym Polskiego Radia wracamy do rozmowy z panem profesorem Maciejem Szymanowskim z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka.
Panie dyrektorze, mówił pan o optymizmie w podejściu do rzeczywistości tej części Europy. No to nasze ambicje są trochę większe niż tylko bilateralna współpraca. Grupa Wyszehradzka, sięgają Unii Europejskiej, NATO, ale także rodzącego się Trójmorza. Dużo tego można się nieco pogubić.
Dużo i mało. Nadrabiamy troszeczkę stracony czas w XX wieku, który nie był dla nas najłatwiejszy. Wymienił pan redaktor Trójmorze, rzecz, inicjatywa, o której jeszcze 5 lat temu nikt nie słyszał, a w tej chwili trwają wstępne już prace na temat dotyczące bardzo wielu inwestycji, w sumie za 500 miliardów euro, czy przepraszam, dolarów, inwestycji w transport, inwestycji w przemysł cyfrowy, w energetykę. 500 miliardów może się wydawać bardzo dużo, ale jak przypomnę, że fundusz, o którym nie tak dawno było bardzo głośno w Unii Europejskiej, ten fundusz Next Generation, jeśli chodzi o państwa Grupy Wyszehradzkiej i Rumunię, daje razem już 150 miliardów euro. Także wszystko jest w zasięgu ręki, w zasięgu naszych ambicji. Po prostu potrzebujemy wzmacniać się, wzmacniać wschodnią flankę NATO, Unii Europejskiej, bez wątpienia. No i w międzyczasie załatwiać takie drobiazgi jak szczepionkę na przykład na koronawirusa, bo wiemy, że stoimy w tej chwili takiej długiej kolejce jako społeczeństwa Unii Europejskiej i nie bardzo się możemy doczekać na duże dostawy.
No dobrze, profesorze, ale to krótko. Jak to przełoży się, te wielkie instytucje i wielkie pieniądze na życie takiego prostego Kowalskiego czy Trzmiela nad Wisłą?
No, na przykład będziemy podróżować z Warszawy do Budapesztu nie 11 godzin jak w tej chwili jak to miało miejsce za pierwszego sekretarza Edwarda Gierka, tylko 5,5 godziny. Będziemy mieli możliwość przemieszczać się szybko Via Carpatią już budowaną i która będzie finalizowana w 2024 roku, co otworzy, bardzo wzmocni handel. Liczy się nawet, że dziesięciokrotnie wzrośnie.
Czyli, panie profesorze, po prostu będzie nam się żyło lepiej w tej części Europy i o to, myślę, nam wszystkim chodzi. Ale jeszcze króciutkie pytanie na koniec. Wyjaśnijmy, skąd ten tytuł po hejnale, bo ten hejnał bardzo ważny.
Hejnał to jest słowo węgierskiego pochodzenia, znaczy świt, hojnol, a jest w nim też zawarte słowo hong, czyli dźwięk, słowo. A jak dźwięk, to Polskie Radio, jesteśmy w domu.
No i proszę państwa, ten dźwięk jest oczywiście w sygnałach naszego nowego magazynu. Co piątek będziemy się o tej porze spotykać. Pan profesor Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Po hejnale. Europa Środka.
A teraz w naszym magazynie jeszcze zbroja i to jaka zbroja?
Węgrzy przekażą Polsce dziecięcą zbroję króla Zygmunta II Augusta. Dekret w tej sprawie podpisał premier Viktor Orban w Wigilię Bożego Narodzenia.
I trwającą ponad 500 lat podróż bezcennego zabytku prześledziła dla nas Justyna Majchrzak.
Do Muzeum Narodowego w Budapeszcie zbroja trafiła prawie 100 lat temu z Austrii, przez pomyłkę. Jej wcześniejsze losy nie są znane, mówi wieloletni negocjator Polski w sprawach restytucji dóbr kultury Profesor prawa Wojciech Kowalski.
Nie wiadomo w ogóle, kiedy ta zbroja wyjechała z Polski. Ona mogła być podarowana Habsburgom w XVI w końcu i w XVII wieku. Żadnego śladu nie znamy, żeby pozwolił tą historię odtworzyć.
Umieszczony na zbroi monogram SE Austriacy odczytali jako łacińskie inicjały świętej Elżbiety i w wyniku tej pomyłki przekazano ją Węgrom. Dopiero odnalezienie dokumentu z zamówieniem zbroi pozwoliło ustalić, dla kogo ją wykonano.
W momencie znalezienia tego dokumentu nie było już wątpliwości, że chodzi o Sigismundus i Elżbieta, czyli młoda narzeczona para. Przez późniejszego cesarza Ferdynanda dla jego przyszłego zięcia zamówiona w Innsbrucku i pewnie, że tak powiem, wzięła udział w tej uroczystości oczywiście na piersiach młodego króla na Wawelu w czasie tych zaręczyn.
Takich artefaktów w polskich zbiorach jest bardzo mało, mówi Łukasz Jędrzejczak, kustosz działu wystaw Muzeum Wojska Polskiego.
Po władcy tak naprawdę zachowały się nieliczne pamiątki. Mamy w Muzeum Wojska Polskiego kolczugę paradną z XVII wieku przypisywaną królowi Janowi Kazimierzowi. Mamy również szablę według tradycji należącą do króla Stefana Batorego oraz tarczę paradną należącą do Zygmunta Augusta. Tak naprawdę taka zbroja, niezależnie gdzie trafi, jest bezcenna. To jest wspaniałe wydarzenie dla muzealnictwa polskiego, że ten piękny eksponat wróci do Polski. Będzie gwiazdą.
Dzięki staraniom odpowiednich instytucji Polsce prawie co roku udaje się odzyskać zrabowane i wywiezione dzieła sztuki. Powróciły do nas choćby takie obrazy jak Madonna pod jodłami Cranacha, Żydówka z pomarańczami Aleksandra Gierymskiego czy dzieło Jacka Malczewskiego przy fortepianie. Na ich tle powrót zbroi Zygmunta II Augusta jest bezprecedensowy, mówi profesor Wojciech Kowalski.
Taka zbroja, nawet gdyby w ogóle nie miała związku z Polską, to jako taka zbroja młodzieńcza, niezwykle ozdobna, wykonana na najwyższym poziomie, jako zabytek jest niezwykłej wartości. Natomiast jako prawnik muszę powiedzieć, że bez precedensu jest fakt przekazania tego Polsce, bo my oczywiście jako Polska poszukujemy, ale takich, które zostały wywiezione z Polski bezprawnie. Natomiast tutaj to jest dobra wola Węgier dla podkreślenia rangi tych stosunków i realizacja prośby złożonej przez pana premiera Morawieckiego premierowi Orbanowi. Także jest to klasyczny dar.
Pozostaje tylko czekać na decyzję, w zbiorach którego muzeum zbroja znajdzie swoje miejsce.
No, to się nazywa prezent i to jeszcze na święta Bożego Narodzenia bezcenny, nadrabiający historię.
Ja to muszę zobaczyć, jak tylko gdzieś się pojawi w Polskim Muzeum. To wszystko, proszę Państwa, w naszym magazynie.
Spotkamy się w przyszły piątek o tej samej porze. Antoni Trzmiel,
I Paweł Lekki. To na dzisiaj mówimy do usłyszenia i kłaniamy się Państwu do przyszłego piątku.
do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka.
Po hejnale. Europa Środkowa.